Mistrz Polski zagra w drugiej lidze. Jest komunikat klubu. dwudziestoczteroletni Paweł Tomczyk, dotychczas występujący w rumuńskiej Politechnice Iași, podpisał półroczny kontrakt z drugoligową Polonią Warszawa. Jeszcze trzy i pół roku temu napastnik występował w Piaście Gliwice, który zdobył medal za Mistrzostwo Polski. Śledziłem już wcześniej informacje dotyczące Polonii z zainteresowaniem. Oczywiście nie będę udawał, że wiem wszystko, ale na pewno czarne koszule nie są mi obce. Będąc tutaj, chcę pogłębić swoją wiedzę na temat klubu i jego historii, podkreśla zawodnik. dwudziestoczteroletni Paweł Tomczyk jest wychowankiem Lecha Poznań, w którym występował od początku kariery do dwa tysiące dwudziestego roku, z półroczną przerwą na wypożyczenie w Piaście Gliwice. W P K O Bank Polskiej Ekstraklasie rozegrał czterdzieści cztery spotkania i zdobył osiem bramek. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wyjechał do Rumunii, gdzie występował najpierw w pierwszoligowym C S Mioveni. jedenaście meczów jedna bramka, a następnie drugoligowej Politechnice Iași dwanaście meczów jedna bramka. Zimą rozwiązał kontrakt z klubem, dzięki czemu mógł trafić do Polonii Warszawa.